Dzisiaj równie piękny dzień w naszej bibliotece, bardzo interesujący. Odbywają się warsztaty Koduj z gigantami.
Serdecznie zapraszamy wszystkie dzieci do biblioteki. Czekamy na Was.
Na hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Chopina sto jeden odbywają się dzisiaj zajęcia pod egidą Bezpiecznych Ferii na Sportowo z Mosirem, zajęcia z U K S Unia Boryszew. Dzieci są bardzo zadowolone, frekwencja nas bardzo cieszy, mnóstwo ruchu. Zapraszamy do nas na ferie.
Podobają mi się ferie i nie wpuściłem żadnej bramki.
Gram w piłkę i strzeliłem dwa gole.
Witam wszystkich, Rysie Sochaczew z tej strony. E, witamy na dniu e, z koszykówką w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Sochaczewie. Jak co roku zawsze spotykamy się z młodzieżą i prowadzimy zajęcia z koszykówki.